Cześć, witajcie, ja jestem NoName, a to jest mój kanał Grywalnie. Witam Was serdecznie w kolejnym filmie. W dzisiejszym materiale zobaczymy sobie unboxing edycji kolekcjonerskiej z Call of Duty Modern Warfare, a dokładnie jest to Dark Edition. Na wstępie, moi drodzy, pragnę zaznaczyć, że tej edycji kolekcjonerskiej niestety nie udało mi się zakupić. Dostałem tę edycję kolekcjonerską od jednego z widzów, żeby mógł zrobić unboxing. Potem po materiale tę edycję odsyłam z powrotem. Oczywiście wszystkie koszta wysyłki pokrywam ja. Jeżeli, moi drodzy, w przyszłości będziecie mieli jakąkolwiek edycję kolekcjonerską, której ja nie będę posiadał na swoim kanale lub będziecie chcieli, żebym jakąś edycję nagrał, napiszcie do mnie na Facebooku, dogadamy się, ja pokryję koszty wysyłki, edycja przyjdzie do mnie, nagram sobie materiał i edycję odsyłam Wam z powrotem. Wszystko zabezpieczone, nie musicie się o nic martwić i naprawdę z tą paczką będzie trzeba uważać, żeby bardzo dokładnie ją delikatnie otworzyć. Ale oczywiście na wstępie, moi drodzy, poproszę Was serdecznie o zostawienie łapki w górę i patrzcie, muszę kupić nowe rękawiczki, bo kciuk mi ucieka. I zasubskrybowanie mojego kanału, żeby być na bieżąco z moimi kolejnymi materiałami. W tym właśnie odcinku skupimy się na tej edycji kolekcjonerskiej. Zobaczymy sobie ten cały noktowizor. Postaram się Wam pokazać w środku, jak przez niego widać. Mam nadzieję, że dobrze mi to wszystko wyjdzie. Jeszcze będę musiał się troszeczkę z nim oswoić. Tak więc, jeżeli macie jakieś edycje kolekcjonerskie, których nie było u mnie na kanale, bądź będą, a ja nie zakupiłem, piszcie, na pewno się dogadamy. I tak już, moi drodzy, na wstępie zaznaczyłem, bardzo delikatnie będę musiał otwierać ten karton, no bo jak wiecie, ta edycja nie jest moja, no i ciężko byłoby, no i słabo by to wyglądało, jakbym ją tutaj poniszczył. Tak więc przejdziemy do unboxingu edycji kolekcjonerskiej. Dobrze, udało nam się wyjąć edycję kolekcjonerską z tamtego kartonu. Jak widzieliście, bardzo delikatnie, na pewno nic się nie uszkodziło. I zapomniałem Was zaprosić do mojej grupy na Facebooku, gdzie Was serdecznie teraz zapraszam. Link do tej grupy znajduje się na dole w opisie, jak i w komentarzu. Dołączajcie tam. Będziecie na bieżąco z nowymi promocjami i informacjami na temat świata kolekcjonerów. Jeżeli chodzi o tą edycję, moi drodzy, to możemy zauważyć, że całe tutaj pudełko, jakie jest, posiada taką kartonową obwolutę. Z przodu grafika tej obwoluty prezentuje się w taki sposób, jak widzicie. I na dole tego pudełka mamy bardzo nieprzyjemny napis, że na PC jest tylko wersja do pobrania, nie ma dysku w środku i wymagane jest konto Blizzarda, żeby grać w grę. Jeżeli chodzi o takie posunięcie, że nie mamy żadnej płyty, w przypadku kiedy mamy około ponad 175 giga plików do pobrania, dla niektórych osób może być to problem, a problem może być dla osób, które posiadają internet z ograniczeniem bądź w mniejszych miejscowościach nie mają dostępu do tak szybkiego łącza internetowego jak niektóre osoby. I ze względu na takie posunięcie nie będziemy mieli pudełka kolekcjonerskiego na półeczce, co naprawdę mi się to nie podoba, tym bardziej, że cena Edycji na ogólnie gry na PC i na konsolę jest taka sama, mimo że na konsolę chociaż otrzymujemy nośnik, który możemy sprzedać. To jest w ogóle dla mnie dramat, że tak te ceny są porobione. To powinno być, gra na PC ta powinna być, nie wiem, 100 zł tańsza, ze względu na to, że już nie można jej sprzedać, chyba że z kontem. Klucz przypisujemy i tracimy, a płytkę zawsze możemy oddać, wymienić, ale to już są moje rozważania bardziej prywatne. Z drugiej strony tej obwoluty mamy informację, że w środku znajduje się steelbook, który bardzo, ale to bardzo chciałem przygarnąć do swojej kolekcji. Ostatnio widziałem na Allegro za 160 zł. Jest moim zdaniem piękny, szkoda, że go nie będę miał. Może kiedyś cena stanieje. No i mamy w środku, moi drodzy, jeszcze nasz noktowizor, który jest chyba tutaj najważniejszy i każdy chciałby wiedzieć, jak on się prezentuje i jak działa. No i mamy jeszcze jakieś takie dodatkowe rzeczy w tej wersji dostępne w grze. Moi drodzy, po zdjęciu tej kartonowej obwoluty naszym oczom ukazuje się takie obrzydliwe pudełko. Generalnie to jest dramat. Przy tej cenie, wiem, że cena bardziej poszła tutaj za noktowizor, ale chociaż pudełeczko mogło być lepsze, żeby było ono pudełkiem kolekcjonerskim, bo w takim wydaniu to pudełko generalnie się do niczego nie nadaje. Moi drodzy, pudełeczko jest otwierane do góry. Na górze tego pudełka mamy taki kartonik, a w środku mamy steelbooka i jakąś instrukcję do naszych gogli. Tak więc najpierw skupimy się na tym, a później przejdziemy do noktowizora. Moi drodzy, mam tutaj instrukcję do naszego noktowizora. Jak widzimy, cała instrukcja jest tylko i wyłącznie w języku angielskim. Mamy też instrukcję złożenia podstawki pod nasz noktowizor. Nie mamy żadnej informacji w języku polskim. Tak więc zanim zacznę prezentować cały noktowizor, troszkę się tym zapoznam, tak żeby wiedzieć, o czym mam mówić. Pierwszy raz w sumie zapoznam się z instrukcją czegoś. No i moi drodzy, mamy naszego pięknego steelbooka. No Jezu, on jest <laughs> cudowny. Naprawdę jest piękny. Taką się prezentuje z tej strony na grzbiecie. Bardzo ładne, wyraziste, duże logo Call of Duty. Z tej strony, moi drodzy, ma taką grafikę, z tej strony ma taką grafikę. Jest on bardziej troszeczkę matowy i to jest ten steelbook, który po rozłożeniu daje nam jedną, ale to większą grafikę. Naprawdę pięknie jest to zrobione. We wnętrzu tego steelbooka, moi drodzy, mamy informacje o rzeczach, które znajdują się tutaj w grze. No i też mamy, moi drodzy, płytkę bardzo znaną, kartonową płytkę, co jest moim zdaniem totalnym bezsensem, a w środku wygląda steelbook w taki sposób. Jeżeli chodzi, moi drodzy, o resztę rzeczy, które znajdują się w edycji kolekcjonerskiej, po lewej stronie w tym styropianie oznakowanym Logiem, oznakowanym logiem MW, jak widzicie na górze mamy nasz noktowizor, a po prawej stronie znajduje się podstawka. Tak więc najpierw przyjrzymy się dokładnie noktowizorowi, złożymy go na podstawce i później sprawdzimy jego wszystkie funkcje po tym, jak się zapoznam z instrukcją. Tak, moi drodzy, jest zapakowany nasz noktowizor, bardzo dokładnie otacza go ten styropian, dzięki temu nie ulegnie nam on żadnym uszkodzeniom. I na pierwszy rzut oka, moi drodzy, mogę powiedzieć, że jestem naprawdę zdziwiony. No, pięknie się on prezentuje. Ja miałem do czynienia z prawdziwymi noktowizorami i z różnymi takimi rzeczami, ale tutaj jest naprawdę, to jest mega zrobione. Nie spodziewałem się, że to będzie coś takiego, dlatego że miałem troszkę skazę względem poprzedniej edycji kolekcjonerskiej z MW2. Mamy tutaj, moi drodzy, kabel zapewne do ładowania tego noktowizora. Jest on zapakowany, nie będę go rozpakowywał. Musiałem, moi drodzy, zdjąć te moje rękawiczki, dlatego że one się nie nadają do tego urządzenia, a boję się, że jeszcze mi to wszystko jakoś wypadnie. Jak widzicie, mam tutaj takiego rzepa do związywania kabli. Muszę być bardzo, ale to bardzo delikatnie, bo nie chcę tutaj niczego uszkodzić. Jak widzicie, moi drodzy, dzięki temu możemy założyć to sobie na głowę. Tutaj z tyłu mamy akumulatory i jak widzicie, te wszystkie paski naprawdę, słuchajcie, są z materiału i co najlepsze, tutaj w środku, słuchajcie, jest taka warstwa antypoślizgowa, dzięki temu nie będzie nam się to przemieszczało na głowie. W przypadku na przykład, jeżeli ktoś takich owych włosów nie posiada, nawet na włosach nie będzie się suwało, bo jak wiemy, jak jest włos na materiale, no to jest to śliskie, ale dzięki temu będzie wszystko naprawdę mocno przylegało, więc ten materiał tutaj do trzymania jest naprawdę, naprawdę bardzo fajny. Z przodu, moi drodzy, taką się prezentuje. Jeżeli sobie tutaj spoglądam na instrukcję, to mamy tutaj do fokusowania te przyciski z tej strony. Przycisk, moi drodzy, do uruchamiania znajdują się z tej strony, jest to ten przycisk. Tutaj, moi drodzy, mam przycisk do zmieniania trybów. I tutaj mam przycisk, moi drodzy, do Long Range LED Switch. Dzięki temu możemy widzieć w totalnej ciemności do 20 metrów. Tak jest napisane w tej oto instrukcji. I wtedy pojawia się tutaj, moi drodzy, takie czerwone światełko, ale to Wam zaraz zademonstruję, jak tutaj sobie wszystko zgaszę. Jeżeli chodzi, moi drodzy, z tej strony, to tutaj mamy takie dwa przełączniki, które właśnie służą do regulacji tutaj soczewki. Mamy możliwość przesunięcia, jak sobie się przyjrzycie po lewej stronie tej części, żeby sobie dostosować do szerokości oczu. Właśnie tym tutaj, słuchajcie, przesuwamy i tutaj ta część z lewej, jak i z prawej się porusza i ma własności regulowania. Jeżeli chodzi, moi drodzy, o wszystkie diody i rzeczy, które znajdują się tutaj, co jest która od czego, to już Wam tłumaczę. Jeżeli chodzi o to, jest to dioda krótkiego zasięgu i tutaj jest napisane, że jeżeli gogle włączą się w tryb nocny, Dioda krótkiego zasięgu załączy się automatycznie. Jeżeli chodzi tutaj o to, jest o to, dobrze moi drodzy, nie, o to co jest tutaj, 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 takie te kropeczki, ta kropeczka, jest to czujnik światła. Tu jest napisane, żeby nie zakrywać czujnika światła podczas używania. Wtedy gogle nie będą mogły widzieć wszystkiego, co nas otacza i nie będą mogły się przełączać między trybem dziennym a nocnym automatycznie. Tak, moi drodzy, ja wszystko czytam to z tej instrukcji, powoli sobie tłumaczę i Wam przekazuję tą informację. Jeżeli chodzi, moi drodzy, o tą kamerę, która tutaj się znajduje, jest to po prostu night vision kamera, tak powiem Wam wprost, to wtedy sobie sami przetłumaczycie, bo to czasami ciężko jest dobrać słowa. Jest tutaj napisane po prostu, żeby nie zakrywać tej kamery podczas użytkowania i znalazłem błąd, jak widzicie tutaj D powinno być razem, to E do tego, ale no cóż. Jeżeli chodzi, moi drodzy, o czwóreczkę, czyli to i to, jest to dioda IR LED długiego zasięgu. Może nam zwiększyć widoczność do 20 metrów i tu jest napisane, uwaga, że przełączenie na długi dystans tej diody powoduje zwiększoną konsumpcję baterii. Jeżeli chodzi, moi drodzy, o tą część, to tutaj mamy port ładowania. Jeszcze, moi drodzy, to jest ważna informacja. Jest tutaj napisane, że to urządzenie nie jest wodoodporne i może ulec zniszczeniu, jeżeli będziemy używali podczas deszczu. Można go używać w temperaturach od minus 10 do 40 stopni. Ciekawe, moi drodzy, mam tutaj uwagę. Zawsze noś ze sobą latarkę i powerbanka i kabel USB w przypadku, jeżeli bateria się rozładuje. Czyli taką mamy informację. No słuszna, bo może wiele osób na przykład posądzi, że poszedł do lasu sobie z tym noktowizorem, no i niestety wszystko się rozładowało i nie mógł wrócić. Tak więc mamy tutaj bardziej takie prawne informacje, ale troszeczkę jest to troszeczkę śmieszne. Takie ciekawostki, jak widzicie, mamy tutaj nigdy nie używaj tego w samochodach, jeżdżąc na rowerze, desce. Nigdy nie używajcie tych gogli do ratowania życia. Bardzo dość ciekawe spostrzeżenie. Nie wolno patrzeć też z tymi goglami bezpośrednio w słońce. Nie są rekomendowane do używania poza domem. Okej, dobra, to więc tyle, jeżeli chodzi o takie streszczenie tej, moi drodzy, instrukcji, jaką tu mamy, takich ciekawostek. Teraz złożymy sobie podstawkę, zobaczymy, jak ten cały noktowizor będzie się prezentował na tej podstawce, a później przejdziemy do prezentowania jego możliwości w nocy, jak on się prezentuje, jak są podświetlone diody. Tak, moi drodzy, wcześniej widzieliście, to było zapakowane w tamten styropian. Tutaj mamy szybką instrukcję montażu tej oto podstawki, tak więc zabieramy się za to teraz i zobaczymy, jak się noktowizor na niej prezentuje. Mamy tutaj i fajne logo MW na dole podstawki, a od spodu mamy antypoślizgowe takie nakładki, taka żeby po postawieniu nam się to w ogóle nie ślizgało.
Jak, moi drodzy, mogliście zauważyć, wszystkie elementy były osobno spakowane, co jest naprawdę na plus. Bardzo jestem zdziwiony, że tak wszystko tutaj zostało zabezpieczone. Tak, moi drodzy, prezentuje się złożona podstawka na nasz noktowizor. Jak widzicie, mamy tutaj tą imitację tej głowy. Zaraz Wam zaprezentuję właśnie, jak te wszystkie paski się tutaj ładnie prezentują. Nie wiem, moi drodzy, czy to dobrze zamontowałem, ale troszeczkę boję się próbować i mocniej naciskać, ze względu na to właśnie, że to nie jest moje i nie chcę, żeby potem były jakiekolwiek problemy. I widzicie, tak tutaj te paski się prezentują, mają właśnie tę antypoślizgową taką barierę, tak one się prezentują, tak to się wszystko prezentuje z przodu, a tak, moi drodzy, wygląda z tej strony. Więc jeżeli chodzi o taki gadżet, ja generalnie przepadam za edycjami, które zawierają gadżety użytkowe, których w sumie nigdy nie będę używał, bo pewnie jakbym to zakupił, to użyłbym raz, dwa teraz podczas filmu, żeby się pobawić, a tak na co dzień to po prostu by to stało na półce i się kurzyło. Jak widzicie, moi drodzy, zajmuje to też troszeczkę miejsca. A jeżeli chodzi, moi drodzy, ogólnie o staranność wykonania, o tutaj elementy, jakie mamy w tym noktowizorze, naprawdę jestem pod wrażeniem. Naprawdę tutaj wydawca, tutaj producent się postarał. Naprawdę jest to kawał dobrego sprzętu jak na taką zabawkę. Mimo że ta cena mogła być troszeczkę niższa, ale wszystkie tutaj elementy są bardzo ładnie spasowane, nic tutaj nie trzeszczy, wszystko jest ładnie rozpisane w instrukcji, każda rzecz tutaj ma sens. Naprawdę jestem pod wrażeniem, jeżeli chodzi o wykonanie i takie aspekty techniczne, jak najbardziej na plus. Oczywiście, jeżeli chodzi o cenę i za brak tutaj gry na minus i szkoda, że nie mieliśmy tutaj artbooka z tej części, bo naprawdę ta część się bardzo dobrze sprzedaje, więc mogliby też coś takiego dołączyć. Teraz, moi drodzy, przejdziemy sobie do bezpośredniego testu tego oto noktowizora. Zobaczymy, jak on się prezentuje w nocy. Jest, moi drodzy, totalnie ciemno. Jedną z ciekawostek chciałem Wam pokazać, że po włączeniu naszego noktowizora, jak widzicie, naszym logo ukazuje się logo MW i mamy o taki wstęp jakby do gry Call of Duty Modern Warfare, tak to się prezentuje. No i później noktowizor przełącza nam się automatycznie na tryb nocny. Zaraz Wam to wszystko dokładnie zademonstruję i troszeczkę w dali, jak to się będzie prezentowało. Jeżeli chodzi o przód, jak widzicie, troszeczkę to kiepsko, kiepsko będzie widać, bo jest ciemno, ale zapalę jedno światło, żebyście mogli zobaczyć. Mamy w trybie nocnym automatycznie właśnie zapaloną tą diodę do trybu nocnego. Jeżeli sobie przełączymy na tryb dalszego widzenia, no to automatycznie odpalają nam się tutaj te dwie diody jeszcze z tej strony i przez to, moi drodzy, jeżeli będziemy używali w nocy tego oto noktowizora, jak możecie zobaczyć, strasznie, ale to strasznie będzie nas widać. Jak widzicie, moi drodzy, przez noktowizor możemy sobie zobaczyć moją cudowną wkrętarkę, którą użyłem na materiale. Teraz ją widzicie i w ciemności widać ją kiepsko, tu jeszcze troszeczkę oświetla ją blask monitora.
Ale jeżeli sobie wrócimy z powrotem, jak mi się uda znowu złapać zooma, tadam, widzimy przez noktowizor naszą wkrętarkę i widzimy też moją rękę. Naprawdę ciężko się to, słuchajcie, fokusuje, ale jak na taką zabawkę to jest ok. I mamy jeszcze drugi tryb. Jak sobie przełączymy na tryb czarno-biały, tak on wygląda, to już lepiej się troszeczkę to wszystko prezentuje. Ten tryb wygląda tak, tryb czarno-biały wygląda tak. Jeżeli mamy tryb widzenia dalszego, mi się udało to właśnie, o, to tak to się prezentuje. Widzicie, podczas trybu widzenia dalszego do 20 metrów mamy dodatkowo takie światełko, więc troszkę nam to jakby rozjaśnia wszystko, co widać dalej. Nie wiem, jak Wam to tutaj pokazać, ale zaraz może przestawię w inne miejsce. Dobrze, moi drodzy, przestawiłem się troszkę w inne miejsce. Jak pewnie widzicie, nic nie widzicie. Jeżeli sobie założymy nasz noktowizor, to widzimy wszystko, co jest właśnie tutaj w pokoju. I możemy sobie przełączyć między tymi dwoma trybami jeszcze raz. Tutaj w tym, zobaczycie, mamy ten pierwszy tryb. Tak on się prezentuje. Drugi tryb wygląda tak. I mamy, moi drodzy, ten tryb dalszego widzenia. Jak sobie go włączymy, jak widzicie, wszystko to, co mamy tam dalej, jest troszeczkę dodatkowo oświetlane tymi diodami, ale najbardziej, moi drodzy, chyba podczas tego trybu to widać. O, widzicie? Oświetla nam wszystko to, co jest dalej. Czy to jest fajne? No może tak. O, widzicie, tak się prezentuje moja ręka wtedy. Naprawdę jest mocno oświetlona i troszeczkę jakby jest ten obraz opóźniony. Nie mamy, słuchajcie, płynnych 60 FPS-ów. <laughs> I tutaj w tym drugim trybie moja ręka wtedy wygląda tak. Nie wiem, czy tu widzicie, na górze mamy wskaźnik baterii też pokazany. Jeżeli teraz tak to fajnie wszystko tutaj dokładnie widać, to Wam pokażę jeszcze raz, jak się prezentuje podczas uruchamiania. Więc wyłączamy sobie nasz noktowizor, uruchamiamy go ponownie. Mamy logo MW i później mamy jakby takie odpalenie gierki Call of Duty Modern Warfare. I potem automatycznie noktowizor przełącza nam się na ten tryb automatycznie i możemy sobie zmieniać na te tryby. Tak, moi drodzy, to się prezentuje. Czy coś jeszcze tutaj mamy, jakieś dodatkowe wskaźniki na tym ekraniku? Nie. Tak to się, moi drodzy, wszystko prezentuje. Moi drodzy, jeszcze kilka takich uwag, jeżeli chodzi o pierwsze, to nie będziecie mogli w nocy podglądać nigdzie sąsiadki ani nic, bo będzie Was widać przez te diody. Druga jest taka, że jeżeli chodzimy po mieszkaniu, wszystko naprawdę bardzo fajnie widać, fajnie się to wszystko prezentuje, tak jak widzieliście tutaj, jak Wam pokazywałem dalszą część pokoju, ale weź trzeba brać poprawkę na to, że rzeczy, które widzimy przez noktowizor, są jakby troszeczkę dalej, czyli obraz noktowizora oddala rzeczy, które znajdują się przed nami i można wtedy naprawdę wpaść na drzwi albo się potknąć, więc musicie zwracać na to uwagę. Tak więc, moi drodzy, jeżeli chodzi o ten odcinek, to byłoby wszystko. Mam nadzieję, że Wam pokazałem wszystkie rzeczy. Jeżeli chodzi, moi drodzy, o te rzeczy, to jest tylko i wyłącznie do zooma i do ostrości. Ja to już tam troszeczkę wcześniej się pobawiłem i jest ok. Więc tego na filmie nie ruszałem i już nie pokazywałem. Jeżeli chodzi, moi drodzy, o te tutaj rzeczy, jest pokazane, że niby się to kręci, a to się nie kręci, tak więc tego nie dotykajcie. I mówię, mam nadzieję, że to dokładnie jakoś tam przedstawiłem. No ciężko było mi robić ten materiał ze względu na to, że jeśli chodzi o przedstawianie takich gadżetów na szybko, nie lubię tego robić, bo zazwyczaj lubię z takim produktem się troszeczkę oswoić, dłużej się nim pobawić i wtedy pokazać swoje i wypowiedzieć różne wnioski. Ale mam nadzieję, że to, jak zrobiłem to w ten sposób, Wam się podobało i mogliście zobaczyć, jak wygląda ta nocna wizja bardzo dokładnie na kamerce, bo jak widzieliście, później udało mi się fajnie to wszystko wyłapać. Powiedzcie mi, co Wy sądzicie o tej edycji kolekcjonerskiej, co sądzicie o tym noktowizorze, czy warto go zakupić, czy nie i za tą cenę, czy warto go posiadać, bo na Allegro już można kupić u Januszy za 900 zł. Zobaczymy, czy cena tych edycji będzie taniała, czy drożała. Tak więc mi pozostało, moi drodzy, tylko i wyłącznie zapakować tę edycję kolekcjonerską i jutro odesłać z powrotem do naszego widza i zachęcam Was do udostępniania, jeżeli będziecie chcieli, Waszych edycji kolekcjonerskich, których ja nie posiadam, żebym mógł po prostu stworzyć jakiś ciekawy z tego materiał. Tak więc pamiętajcie, zostawcie jeszcze raz łapkę w górę, jeżeli ten materiał się Wam spodobał i zasubskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco ze wszystkimi nowościami, jakie będą się pojawiały. A będą, moi drodzy, 3 listopada. Śledźcie mojego Facebooka i śledźcie YouTube'a, bo naprawdę warto. Rusza wtedy gigantyczna akcja konkursowa, jak wszystko dobrze pójdzie. Tak więc jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć!